Cześć, siemka, witajcie moi drodzy. Dzisiaj mamy Wigilię, także możecie zobaczyć tutaj taką świąteczną e, atmosferę. Dzisiaj chciałbym Was zaprosić na konkurs, mianowicie na początku grudnia wybiło mi osiem tysięcy subskrypcji. E, no właściwie teraz patrzyłem i jest już ponad osiem tysięcy czterysta subskrypcji, także no naprawdę wielkie dzięki. E, też ostatnio e, wybiło mi cztery miliony wyświetleń, jeżeli chodzi o wszystkie moje filmy na YouTube, także e, dzięki Wam wszystkim, e, jesteście naprawdę niesamowici. E, zaraz zaproszę Was na konkurs, e, ale najpierw korzystając z okazji chciałbym Wam złożyć e, życzenia, mianowicie e, wszystkim Wam oraz każdemu z osobna chciałbym życzyć wesołych, spokojnych świąt spędzonych w miłej atmos- atmosferze ze swoimi bliskimi, rodziną i znajomymi. I przy okazji chciałbym Wam też złożyć życzenia noworoczne, a więc wszystkiego najlepszego w nowym roku, żeby ten nowy dwa tysiące siedemnasty rok był dla Was równie udany jak ten kończący się, a może i nawet lepszy, żeby Wam się powodziło w życiu zarówno prywatnym, jak i tym zawodowym, jeżeli ktoś z Was oczywiście pracuje. Natomiast wiem, że większość z Was jeszcze się uczy, także życzyłbym Wam jak najlepszych ocen w tym nowym roku. No i tak ogólnie e, dużo pomyślności, e, dużo pieniędzy oraz przede wszystkim dużo zdrowia, bo myślę, że e, to jest chyba najważniejsze i e, w ogóle, żeby wszystko e, Wam się spełniło, wszystkie Wasze marzenia, e, dużo pomyślności, e, także tego Wam wszy-, wszystkiego e, z całego serca życzę. E, Także teraz, moi drodzy, chciałbym Was zaprosić na konkurs. Zanim podam Wam zasady tego konkursu, to najpierw może e, pokażę Wam e, nagrody, które będą e, tutaj w tym konkursie do wygrania. Mianowicie e, pierwotnie chciałem, żeby w tym konkursie były do wygrania nagrody z nowej Ekstraklasy, ale ona wyjdzie dopiero prawdopodobnie na początku stycznia, także e, będą nagrody z innej edycji, ale myślę, że dosyć fajnej. E, mianowicie do wygrania będą saszetki i to dosyć spora ilość saszetek z edycji, e, jak możecie tu zobaczyć, Euro dwa tysiące szesnaście. E, wiem, że na pewno kilka osób z Was już tą edycję zebrało, natomiast e, większość z Was e, jeszcze na pewno tą edycję zbiera i myślę, że Euro dwa tysiące szesnaście to jest całkiem fajna edycja, mi się bardzo fajnie ją zbierało i tutaj udało mi się właśnie kupić kilka, no myślę, że dosyć sporą ilość saszetek, bo tutaj ogólnie jest pięćdziesiąt saszetek i one będą nagrodą w tym konkursie. I teraz tak, te pięćdziesiąt saszetek to oczywiście E, oczywiście te pięćdziesiąt saszetek nie będzie nagrodą dla jednej osoby, tylko e, te pięćdziesiąt saszetek podzielę na e, pięć części po dziesięć saszetek w każdej, czyli e, w tym konkursie będzie pięciu zwycięzców i każdy z nich dostanie po e, dziesięć saszetek. Także e, poczekajcie chwilę. E, ok, właśnie podzieliłem te saszetki, także e, każdy zwycięzca dostanie e, po dziesięć saszetek. E, w tym konkursie może być jeszcze więcej nagród, bo e, jak tu możecie zobaczyć, e, mam jeszcze więcej saszetek, ale e, co trzeba będzie zrobić, żeby było więcej nagród, o tym powiem zaraz, mianowicie najpierw zasady konkursu, a żeby wziąć udział, trzeba będzie zrobić e, trzy rzeczy. Po pierwsze, zostawić pod tym filmem łapkę w górę. E, po drugie, e, trzeba będzie dać e, na moim kanale subskrypcję. Oczywiście, jeżeli ktoś jest nowym widzem, większość z Was oczywiście tego robić już nie musi. E, no i po trzecie, odpowiedzieć na pytanie konkursowe. E, a do zadania pytania konkursowego posłużą mi e, te oto karty. Są tu jakieś tam e, bazówki z e, edycji FIFA trzysta sześćdziesiąt pięć. E, I waszym zadaniem będzie e, odgadnąć, ile e, tutaj tych bazówek jest. E, Mianowicie e, mogę wam tutaj tak pokazać. E, Możecie spróbować policzyć, możecie spróbować odgadnąć. E, Mogę wam dać tutaj podpowiedź, mianowicie e, tutaj tych kart jest więcej jak pięćdziesiąt, ale mniej niż siedemdziesiąt, także rozwiązaniem tego konkursu jest e, liczba między e, pięćdziesiąt a e, siedemdziesiąt. Jeżeli chcecie, możecie sobie na przykład e, ten filmik zatrzymać i spróbować policzyć, ile tych kart tutaj jest. Także z osób, które poprawnie odpowiedzą, wylosuję pięć, do których polecą te oto saszetki. Jeżeli większa ilość osób odgadnie więcej niż dziesięć, no to wtedy myślę, że zrobię kolejne nagrody. Oczywiście jeżeli będzie więcej osób, które zgadnie niż pięć, no to zrobię wtedy losowanie. Konkurs trwa do końca roku, trzydziestego pierwszego stycznia, do końca tego dnia, a więc do Sylwestra, także macie tydzień, żeby wziąć udział, nie musicie się śpieszyć, także w komentarzu pod tym filmem musicie napisać, ile tutaj znajduje się kart. No i bardzo ważna rzecz, pamiętajcie o łapce w górę oraz o subskrypcji, bo później będę to sprawdzał, także życzę, życzę Wam wszystkim powodzenia. No i jeszcze raz wszystkiego najlepszego, trzymajcie się, pozdrawiam Was, cześć.